ciebie długi, ale jesteś, jesteś w High League. Twój przeciwnik będzie debiutował, a tobie klatka nie obca. Czy czujesz się faworytem w tej walce?
E, faworytem? No tak, no, no, no faworytem chyba na pewno się czuję, e, bo w klatce już będę wchodził któryś, czwarty, czwarty raz chyba, tak, tak. Także nie jest nowość dla mnie.
A uważasz, że po tak długiej przerwie, bo ta e, ostatnia walka była gdzieś osiem lat temu, tak? siedem lat temu?
No nie, nie, nie.
Ale
Była na Stadionie Narodowym, gdzie sześćdziesiąt tysięcy ludzi było e, właśnie z Popkiem i to było pięć lat już minęło, no.
pięć lat temu.
pięć lat temu, no.
Ale uważasz, że to nie jest wystarczająco długi czas, żeby trochę zardzewieć, jeśli chodzi o walkę? Czy trenowałeś cały czas?
Nie no, ja, ja nie jestem, jeszcze raz przypomnę, jakiś M M A fighter, tylko jestem kulturystą, strongmanem, ale gdzieś tam w młodości trenowałem i, i zawsze gdzieś tam pamiętam jeszcze jak, jak kopnąć arbuza. <laughs> I teraz jestem w formie, e, można powiedzieć, bardzo dobry, bo nie jestem zalany. Jak walczyłem, to ważyłem około sto trzydzieści kilogramów. Trochę teraz rzuciłem.
Ile teraz ważysz? Przepraszam, zapytam.
E, sto dwadzieścia trochę zjeżdżam jeszcze, będzie może sto piętnaście, tak.
Ile waży przeciwnik?
dziewięćdziesiąt kilogramów.
O kurczę.
Spora różnica.
Dysproporcja tej wagowej jest. Czy siła...
Ale nie robi to na mnie wrażenia. Ja lubię ogólnie z wyższymi, z większymi też sparować. Po prostu le- lepiej kontroluję walkę ogólnie
Podejmuję się.
Powiedz mi, Robert, bo zawsze chciałem cię o to zapytać, trochę od tematu odbiegając.
niż...
Jak to jest z zakupami ubraniowymi w twoim przypadku?
Proszę. W ogóle z ubranianiem jest, jest ciężko. Powiem ci, drogo, jest lipa, bo jeszcze jak w Stanach, ja mieszkałem w Stanach osiemnaście lat, także w Stanach jest
Jest lipa.
Dużo osób oversize.
dużo, tak, oversize, duży wybór, a tu w Polsce niestety yy, wszyscy na kanapeczki to, <laughs> to wiesz, yy, M-ki tylko sprzedają, L-ki, także muszę albo zamówić, albo gdzieś mam firmę, że yy, te materiały są rozciągane troszkę delikatnie, także na ten sześćdziesiąt centymetrów łapy muszę się zmieścić ta koszulka, nie?
To jest niesamowite, że po tylu latach jeszcze te słynne kanapeczki nadal istnieją. W sensie, że to jakby trend tego w jaki sposób nadal jest kultywowany. I ja nawet sam przyznam, że czasami jak na siłowni idę, to pewne twoje teksty są powielane.
No bardzo, bardzo miło, ale wiecie, no taki tekst trochę można powiedzieć oldschoolowy, ale zawsze będzie.
Tak?
Ja widziałem, że masz iPhone'a, ty normalnie dosięgasz tam.
Właśnie, o, dobre pytanie Dubiel zadał.
Tym iPhone.
To też mnie ciekawi.
No bo... Czy, czy na głośniku na przykład ze wszystkimi rozmawiasz?
Jak to jest z telefonem? Weź pokaż iPhone'a, weź. Masz mojego.
Słuchaj, to ta, taka sprawa, ja na głośniku gadam, bo tak to wiesz.
<laughs>
Halo, halo. <laughs>
To
No to...
Ciężko, naprawdę, zobacz, zobacz.
jest, to jest maksimum, po które do... ten?
Pociśnij moją rękę, jak chcesz.
W sensie tutaj?
No tutaj, tutaj, telefon. No widzisz? Nie to, że że moje po prostu nie idzie, nie?
O kur...
I bardzo podobne pytanie, to jest pytanie od widzów.
Mycie zębów?
Na...
Do mnie?
Mycie zębów?
Mam przedłużoną szczoteczkę.
Ja daję ja jeszcze daję radę.
Tak?
Patrz. Przyjdzie na to czas, przyjdzie na to czas. E, nie, pytanie do, do ciebie jeszcze, Robert, to jest pytanie od widzów. E, kiedy ostatni raz, czy pamiętasz może rok, ile miałeś lat, udało ci się samemu podrapać po plecach? To jest pytanie od widzów.
O kurde, dobre. Jak drzewo jest, to, to się podrapie, nie? <laughs> Dlatego ma się żona, nie?
Ja teraz trochę, trochę mnie fantazja pewnie ponosi, ale zastanawiam się nad wieloma czynnościami teraz w tej chwili, które mogłyby tobie sprawić problem. I tak kurde, jak to...
Spokojnie, jestem rozciągnięty też. Szpagat mogę zrobić.
Tak, ale teraz ogólnie na co dzień.
A chcesz teraz?
No nie, to spodnie może pęknąć. Może jaja mi wypadł.
Ale powiem jedno, jestem przekonany, że no na co dzień nie byłbyś w stanie funkcjonować normalnie bez swojej partnerki.
Ty się rozciągasz, ale nie spodnie.
Teraz nie mam na myśli jakichś tam, wiesz, sfer intymnych, tylko stricte jakby o codziennych czynnościach.
Nie no, nie, nie jestem aż taki kaleka, jak większość myśli, nie? <laughs> To sobie jaja robię, ale, ale wiecie, no gdzieś tam jest utrudnianie e, z wszystkim, jak z ubraniem, trochę no, brak tego ruchu, ręce z tyłu na przykład e, gdzieś tam podrapać się po plecy czy coś, no to jest, jest problem. Niestety ta masa mięśniowa robi swoje.
Powiedz mi, w jakim wieku zacząłeś mniej więcej te swoje treningi?
Kurde, ja ile lat ja trenuję, to większość tutaj widowni to tyle lat nie ma. <laughs> Zacząłem dwanaście lat, miałem, teraz mam czterdzieści trzy, także ponad trzydzieści lat treningu bez żadnej przerwy.
O kurczę.
Czyli widzicie, moi drodzy, jeżeli zaczniecie dzisiaj, to za trzydzieści lat to jest możliwe.
I teraz jeszcze jedno pytanie takie to jest, wiesz, no ja jako, nazwijmy to fan Roberta Burneiki, zawsze mnie to interesowało. Czy jakby z biegiem lat doszedłeś do jakiegoś takiego wniosku, czy, czy momentu, w którym stwierdziłeś, o kurde, ale to bezsensowne było, czy, czy coś w tym stylu, jakieś zwątpienie w to, co przez tyle lat robiłeś?
Absolutnie nie, ani nic by nie zmienił w swoim życiu e, o treningach, bo to jest, to jest styl życia po prostu, w mojej krwi.
Mhm.
Ja bez treningu, ja parę dni pochodzę, to już wariuję, bo muszę poćwiczyć. No to też nauczenie się tego w życiu dyscypliny tej, że sport uczy, że na czas jesz, na czas śpisz, na czas trenujesz, jakby to się odbija nie tylko w kulturystyce, ale również w biznesie, również z partnerką, czy w całym życiu jest, jest tu życie po prostu ustawione jak zegarek i wszystko tyka.
Mhm.
A, a jak wiecie, macie jeden dzień, yy, nachleję się piwa, poleżę i się nażram w McDonaldzie burgerów i leżę i później narzekam, że o, jaki ja niedobry, nie mogę formy zrobić i, i, i tego wina, bo ja dzisiaj nie mogłem na trening, bo się nażrałem. To wszystko od ciebie zależy, ustawienie w głowie, wszystko jest takie motywacją, motywacja jest dla wszystkich, żeby możecie wszystko zrobić, tylko musicie ustawić w głowie najpierw, że trzeba, trzeba chcieć, a nikt za was nie zrobi. Ani żona, ani sąsiadka. Coś innego mogę zrobić, nie może. <laughs> Nie to.
Podrapać po plecach.
Dokładnie, na przykład.
A tymczasem pytanie do ciebie, Marcin. Jak podchodzisz do tej walki? Czy uważasz, że to jest największe wyzwanie w twojej karierze, jeśli chodzi o E, Freak fighty?
Podchodzę rac- raczej spokojnie, natomiast to jest największe wyzwanie. Wiesz co, szczerze mówiąc, ani razu nie zastanawiałem się nad tym pytaniem. No niewątpliwie jest to bardzo duże wyzwanie. E, wydaje mi się, że biorąc e, takiego przeciwnika jak Alberto, zamknę mordę chociażby takiemu Danielowi Majewskiemu, który tam sobie e, lubi pogadać jakieś głupoty. No i co? No i jakby ja się staram naj, jak najlepiej przygotować, więc...
Alberto, i troszkę musiałeś poczekać na to pytanie. E, tak jak my musieliśmy poczekać na twój e, debiut, bo przebąkiwało się od początku, że e, skoro to jest e, organizacja Malika, no to Alberto musi się pojawić, no i jesteś. Zdecydowanie najbardziej oczekiwany debiut we Freak Fightach ostatnich miesięcy. Czego się spodziewasz? Na start dostajesz rywala, niby wydawałoby się skazywanego na pożarcie, ale mimo wszystko bardziej doświadczonego. Nie obawiasz się?
Chyba nie mam za bardzo czego się obawiać, ale nie lekceważę na sto procent na pewno, więc y, wejdziemy do klatki i, i zobaczymy, jak się potoczą losy.
W momencie, kiedy wchodził do klatki e, Bratan i też był taki bardzo duży hype i walczył jak równy z równym tak naprawdę z TikTokerem. <laughs> Siema, byku. Ja będę mówił prawdę, sorry. <laughs> Wiele osób w internecie mówi, że
Kto, kto tam się uchyla?
no Bratan, a kto?
<laughs>
No. <laughs> Brata nie poznajesz?
To zaraz ci odpowiem, kurwa.
Tak, nie, no sytuacja jest taka, że y, bo to, to trochę podobnie jak w sytuacji właśnie Ewy Brodnickiej z Lil Masti, jak w sytuacji Bratana. No Bratan wygrał tę walkę i tu nie ma co się z tym jakby y, kłócić, ale jednak ludzie spodziewali się, że to będzie szybka robota, a tak łatwo nie było. Czy nie uważasz, że y, tutaj nie chodzi tylko o to, żebyś rywala pokonał, ale jeżeli nie zrobisz tego wystarczająco zdecydowanie, to i tak możesz na tym stracić, twoja reputacja może na tym ucierpieć.
Moja reputacja może na tym ucierpieć, mówisz?
Taka wiesz, streetowa, nie?
To się y, akurat z tym nie zgodzę, no bo y, w życiu kurwa, może być różnie i kurwa, zawsze y, musisz, wiesz, jakby z pokorą podchodzić, ale y, uważam, że wiesz, jestem naprawdę mocno przygotowany. Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> I kto to mówi, ty? <laughs> Świrze, ty byłeś, ty byłeś w momencie, gdzie k***a, układywałem warunki z tobą i gdzie pot-, potem byłeś?
To jest Paweł czy Piotrek Tyburski?
Chyba Paweł.
Paweł, Paweł, Paweł. A gdzie, gdzie potem byłeś? Ale wariacie, to tak nie działa, to tak nie działa, że k***a, jesteś tam, idziesz tam, bo tam ci szybciej zapłacili, potem przychodzisz k***a, i nagle chcesz znowu tutaj i potem jeszcze, a potem gdzie jeszcze pójdziesz dalej?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Prosimy tutaj już, nie chcemy kolejnych wejść na scenę tym razem.
<laughs>
Spokojnie.
Jest na pewno dużo, ale ty byś chciał zgarnąć wszystko po kolei, a to tak nie działa.
Ja się ciebie pytam.
Nie chcemy, nie chcemy.
Nie, ja nic nie chcę zgarniać, ja chcę iść, iść po swoją skórę, tylko tyle.
Po moją skórę?
Oczywiście.
Po moją skórę możesz iść w każdej chwili.
Ale Alberto, dobrze wiesz, dobrze wiesz, że pytałem kiedy i gdzie i nie powiedziałeś.
Ale wariacie, ja ci powiedziałem krótko i na temat. K***a, mam walkę do zrobienia, po walce możemy się łapać i się napalać. K***a, czy masz problem? Chcesz się napinać k***a, i wcześniej coś robić? Ja mam za dużo do stracenia, a z tobą mogę się bić po walce, k***a, nie ma pra- nie ma sprawy, stary.
A ja bym jeszcze tylko dodał do tego, ja bym tylko chciał dodać, panowie, panowie, czekaj.
Bo ja się biłem z mocniejszymi niż ty, więc to na mnie nie robi wrażenia. Ja nie jestem k***a Don Kasjo.
Ta konferencja tyczy się tej gali. Tutaj już mamy zestawienia. To, co będzie się dziać później, to jest jakby temat na przyszłe, na przyszłe zestawienia. Jeżeli Alberto... Y...
Myślę mimo wszystko, że ta walka jest też niewykluczona jest. To jakby
Oczywiście, ale też trzymajmy się tego, co jest.
Ja inaczej, ja mam tutaj nagranie, w którym ty, Alberto, mówisz, że jestem następny, więc mam nadzieję, że dotrzymasz słowa.
Idź zjedz kanapeczkę już się uspokój tam, kurde, bo...
Usadzony! <laughs>
Cicho już, starczy. A za bramą później. Tak, porządek musi być, kurde.
Status bliźniaka wyjaśniony, dobra. <laughs> Nie, ale wrócimy do tematu, wrócimy do tematu, na spokojnie.
dygresja dobra była.
Albert, takie burgery jak ty, to ja zjadam na śniadanie.
No.
Paweł, Paweł.
Wrócimy do tematu, tak czy siak jesteśmy tutaj z Marcinem Dubielem.
U mnie jest sprawa tak jak mówiłem, yy, Pawłowi wcześniej, yy, możemy się napierdalać, nie ma sprawy, możemy to nagrywać, k***a, możemy live'a prowadzić w tym czasie, k***a, co chce, ale wiesz, ale to nie będzie tak, że przed tą walką k***a, ja będę szedł, że ja będę, wiesz, że ja będę szedł.
Paweł, usiądź, Paweł, Paweł, daj spokój, Paweł.
Jedno pytanie, dlaczego Alana tam wpuściliście, a ja nie mogę tam wejść? Wiecie dlaczego? Bo go chronicie, chronicie.
Paweł.
Mordo, mnie nie trzeba chronić, ja tu przyjechałem sam k***a, i wchodziłem, k***a, byłem najpierw od frontu, potem byłem z tyłu. Uwierz mi, że mnie nie trzeba chronić, wariacie, ja się k***a, od urodzenia sam bronię.
Nie przyjechałem się tu bić, bo nie jestem...
Ale ja nie jestem do bicia.
Ale dobra, nie o to mi chodzi.
Mikrofon trzeba dać Pawłowi, bo go nikt nie słyszy. Ochrona... Paweł, dawaj to mordzia.
To ten moment? To ten, to, to ten moment?
Mistrz, mistrz trzeciego planu się wpierdolił i koniec. Ej,
<laughs>
Ja...
mistrz trzeciego planu i, i, i konferencja jest pierdolona.
Nic nie zrobię, no.
Kurwa.
Nie, spokojnie.
Paweł, tylko ostrożnie teraz.
Ja nie mam zamiaru robić tu dymów, nie!
Paweł, Paweł, Paweł!
Nie mam.
My jutro zadaniówki mamy mieć, uspokój się, bo jak teraz ci się coś stanie, to...
Nie. Nie, ja tu nie przyszedłem robić dymów, nie, nie spodziewajcie się tu jakiejś akcji. E, Alberto, ale jeżeli obiecujesz jakąś solówę, cwaniakujesz przy wszystkich na swoim...
Mordo, ja nie cwaniakuję, ale nie cwaniakuję, bo to ty zacząłeś ten dym, a nie ja.
Czekaj, daj mi skończyć, daj mi skończyć, ale daj mi skończyć. Czekaj, daj mi skończyć.
Mogłeś normalnie, k***a, jak na początku to zrobić, ale potem k***a, nagrałeś
Już, już,
Wiesz co, Alberto, daj
jakiś film z dupy.
czekaj, daj mi, daj mi skończyć i powiem.
mu skończyć, żeby mógł zejść stąd i kontynuować konferencję.
Obiecałeś solówę i tak dalej. Nagrałem ci wiadomość, gdzie i kiedy. Zwlekałeś, pal sześć.
Uwierz mi, gdy, że, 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 ty gdzieś się wpierdolę jeszcze raz.
Czekaj.
Gdyby nie walka z Dubielem, k***a, już byśmy się napierdalali. Chyba żebyśmy się spotkali, chyba żebyśmy się spotkali wcześniej na mieście.
Gdybym, gdybym nie był, gdybym był kimś innym, to nie byłbym sobą, nie?
Ale nie, jakbyśmy się spotkali na mieście, tak samo by było.
Nie, słuchaj, ja, ja powiem ci tak, ja jestem po rozmowach tutaj z chłopakami, też jesteśmy jakby po słowie i ja też nie chcę robić dymów.
Nawet przed walką.
Słuchaj, jedną rzecz, tylko obiecałeś jedną rzecz, to się z tego wywiąż.
Ale byku, ja nie wybierałem. O to ci, o to ci chodzi?
Paweł, słuchajcie, dalsze te jakby nasze spekulacje, rozmowy poprowadzimy dzisiaj.
Ja nie wybierałem. Ja, ja, ja powiedziałem tak.
Paweł, jest rozmowa między Albertem a Dubielem i właściwie do tego tematu wrócimy tak jak gadaliśmy. Nie będziemy teraz przeciążać tematu. Chciałem, dam ci mikrofon, żeby nie było, że nie miałeś głosu w tej chwili, żeby odpowiedzieć, cokolwiek powiedzieć.
Ja wiem, że go swojego chronicie i tak dalej i ja to
Nie, to mogę.
Chłopie, chłopie, to nasza konferencja, teraz my gadamy. Daj nam głos, a nie się wpierdalasz tam, słuchaj.
Wiecie, jakby musiałem też...
Tak? Weź, gościu, kurde, spadaj stąd.
Paweł! Paweł, starczy, mordzia, bo to będzie drama niepotrzebna.
Koksu, Koksu dobrze mówi. To się tyczy tego, tych zestawień.
Ja nic nie mam do ciebie, ale szacunku,
Koksu wie. Dobra, dobrze.
Ty, ale jesteś nudny jak flaki z olejem, k***a, siedzieli tutaj
szacunku.
Pawełku,
ludzie...
Szacunku trochę, chłopie.
Pawełku, spokój, spokój.
Spadaj, szacunku do tych zawodników tutaj, co siedzą.
Spokój.
Zamknij sam, kurda. Wieśniak, kurda. Rany.
Słuchajcie, um,
No.
wracając do tematu, to, że Paweł tutaj wszedł, było celowe jakby tylko i dlatego, żeby potem nie było, a że Alberto jest chroniony czy cokolwiek.
Tak.
Po prostu chciałem też, żeby Paweł mógł powiedzieć swoje.
Bo tak nie jest.
Paweł, Paweł bardzo ekscytuje się możliwością e, walki z Alberto w następnej kolejności, ale kurde, czy ta walka będzie miała sens, jeśli tutaj <clears throat> doszłoby do...
Wiem, co chcesz powiedzieć, ale to nie, ale to nie tak, byku, scenariusz, kurwa, już napisałem. <laughs>
Ale Koksu, zapytam e, ciebie jeszcze tak w kontekście osób, które są z nami tutaj nieobecne. Jako jeden z pierwszych pokonałeś legendę freak fightów, Marcina Najmana i Najman chce rewanż. Mówi, że porażka z tobą to jest wstyd. Czy dałbyś mu taką walkę?
No słyszałem, słyszałem, że się pluje, że żałuje, że mi skończysz przez minutę, a mogę mu powiedzieć, że mogę mu dać teraz trzydzieści sekund. Następnym razem, może wiesz, może gdzieś się zdarzy. Może tu przyjdzie następnym razem i może dostać p***dol, i, i, ale on twierdził, że sprawdzał matę, jak klepał. Że mówię ten, ja sprawdzałem matę, czy jest, czy można upać, nie? <laughs>
Paweł, dosyć, błagam.
<laughs> Kim ty się chcesz bić już, kurwa?
Spokojnie, spokojnie.
Szukasz fejmu, co tam, kurda? Weź już, już tam sobie...
Tak czy siak, tak czy siak.
Podobno tak mówią.
Mamy tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy. Robur, to jest pytanie od widzów. Czy uważasz, że twój rywal ma naturalne mięśnie, czy też, parafrazując wielkiego poetę Denisa Załęckiego, centymetr teścia profilaktycznie co trzy dni jest grany?
Nie, no wiadomo, że na takim poziomie profesjonalnym już to...
To już są lepsze e, środki.
Już odżywki są mocniejsze, no nie ma co się oszukiwać, ale oczywiście nie mam do, do tego, no nie mam nic do tego, tak?
Ja właśnie, wiesz co, tak ciekawy jestem? Jednej rzeczy. Ja bym kiedyś, jakby była opcja, sprawdził tą naturalność wszystkich W K, bo to mnie też mega ciekawi momentami. W sensie, to też dla wielu może być komplementem właściwie, bo te formy, które wielu z was prezentuje, powiem szczerze.
Mordo, musisz dać wcześniej znać, że chłopaki się przy, przygotowali. <laughs>
Nie, ale ogólnie, wiesz, jakby w sensie inaczej, ja swoim okiem, tak, jakby w wielu momentach i sytuacjach, kurde, nawet nie chcę teraz, żeby to było odebrane jak jakikolwiek przytyk albo coś.
Nie no, no badanie możemy zrobić.
Jeśli się mylę, to bardziej komplement, no ale formy, które reprezentujecie sobą, naprawdę momentami wyglądają, kurczę, zdumiewająco.
Wiesz, jakbyś poćwiczył tak powiedzmy od dwa tysiące siódmego roku, no mogę ci, mogę ci powiedzieć, że sterydów nie brałem, tak?
Trochę głośniej bym cię prosił, mordo.
Od dwa tysiące siódmego re-, roku regularnie ćwiczę i utrzymuję różnie tą masę mięśniową. Czasami ważyłem sto sześć kilogramów, ale chyba najczęściej dziewięćdziesiąt pięć, aktualnie dziewięćdziesiąt kilo. I to nie jest problem przez taki długi okres wypracować taką masę mięśniową i ją później utrzymywać. Nawet teraz utrzymuję dziewięćdziesiąt kilo, y, masy mięśniowej przy takiej dużej objętości treningowej, jeśli chodzi o M M A, no i jeszcze Tam doszło trochę biegania, ale jak najwięcej właśnie z tych treningów M M A i jednak da się tą masę utrzymać. Ale wiadomo, nie będzie tak potężna jak właśnie u Roberta.
No wiadomo, słuchaj, jeszcze dodam coś takiego, no sportowcy, no sportowcy, no ale gdzieś tam do, do poziomu wyższego to chłopakom jeszcze daleko, daleko jest niestety. Niech się pochwali, jak wygra Mistrzostwa Ameryki, co ja zostałem w dwa tysiące dziesiątym roku, dwa tysiące jedenastym rok na scenie mister Olympia. Wtedy możemy pogadać coś na ten temat, o poziom formy, nie? Także to jest, to jest lata pracy i, i naprawdę charakteru i trzeba napierdalać to, a nie kurde się obijać i pierdolić tylko, nie?
To też
Zdecydowanie, mądre słowa.
Uuu.
Mądrego to aż miło posłuchać. E, Alberto, pytanie do ciebie. Mówiłeś, że wstyd jest nagrywać kawałki z youtuberami, a nie jest ci wstyd z nimi walczyć?
Bijesz się k***a z kim tam ci przyjdzie, wiesz, to nie jest tak, że wybierasz sobie k***a, ja nie wybrałem sobie tego zawodnika i nie uważam, że też jest k***a, jakiś mega najgorszy, ale nie jest to taki, jaki chciałem, bo chciałem mieć faworyta, nie jest, nie ma faworyta, no jest Marcin i myślę, że k***a, no zrobimy coś, co, co, co będziemy mogli, co będziemy w stanie zrobimy. Ja stawiam na, nie wiem czy mogę powiedzieć, <laughs> na ciebie, no nastawiam na ciebie, ale k***a, chyba przegram ten zakład.
A mnie?
<laughs>
Mądrze powiedziane.
To też nie jest tak, że, że, <laughs> że on jest skazany na wygraną. Eee, rzeczywiście jakby jest duża, duża, w sumie jest prawie kolosalna różnica warunków fizycznych, natomiast
Jaka jest waga twoja teraz, sorry, że przerwę?
też chciałbym wiedzieć, ale tak na wszelki wypadek nie wchodzę na wagę, bo, <laughs> bo była zbyt niska ostatnio, ale nie, no jakby nad-, nadrabiam codziennie, wydaje mi się, że koło osiemdziesięciu jeden, koło osiemdziesięciu jeden.
Mordo, to do Burnejki na treningi przyjść. <laughs>
A ile ty ważysz teraz?
A ile chciałeś, żebym ważył?
Nie no, z tego co wiem, to mamy się, masz ważyć na osiemdziesiąt pięć, tak? Najwięcej.
Ale to ty umawiałeś się tak, czy nie? Bo ja się nie umawiałem.
Ojcz!
A to tutaj chyba chłopaków organizatorów trzeba zapytać, bo z tego co ja wiem, to się bijemy w osiemdziesiąt pięć, do osiemdziesięciu pięciu.
<laughs>
Ale, ale kto tak chciał?
Ja mam takie potwierdzenie, ja, ja mam takie potwierdza-, zapewnienie, że
Bóg tak chciał.
Ale ty chciałeś tak?
Marcin, Marcin, się nie przejmuj, ja ci parę stejków podrzucę i
ja, ja chciałem osiem...
O, o!
przytyjesz, kurwa.
<laughs>
Na spokojnie.
Nie, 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 ja, ja chciałem...
Dwa tygodnie i jest...
Albo, albo przyjdź do dzików, oni trochę k***a, też cię dadzą.
Ja osiemdziesiąt...
Dwa tygodnie i jesteś super heavyweight, nie?
<laughs>
Dajcie spokój z tymi liczbami, ja mam trzydzieści kilogramów różnicy tutaj, to
Ty masz ile wzrostu, Albert? Czekaj, dalej, ile ty masz wzrostu?
Ja jeszcze dwadzieścia ce-,
zgadza.
Dobrze, kochani, kochani, kochani.
a ja jeszcze piętnaście centymetrów oprócz tego.
To zmieniam, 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 bo jeszcze jest jedna
Nie, właśnie, ile ty masz wzrostu, Dubiel?
Metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt dwa.
rzecz.
No, dwa metry równo.
Ty masz dwa ile?
No, bardzo...
Kurwa!
I ja mam, ale mordo, ja mam ważyć osiemdziesiąt pięć przy dwóch metrach, chcesz, żebym k***a, wyszedł jak Pinokio?
A nie?
Ale posłuchajcie, posłuchajcie.
<laughs>
Nie no, ale to chwila, chwila, bo to tą wagę to chyba trzeba dogadać.
Najważniejsza, najważniejsze, najważniejsze jest coś innego.
Zobacz, jaka jest różnica wagi między Burnejką a Roburem.
Pamiętajcie? Ale pamiętajcie, to jest właśnie to, co, na co warto zwrócić uwagę.
<laughs> To jest dopiero różnica.
Ale jest też jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. To jest tak samo jak w piłce nożnej nazwiska nie grają, warunki fizyczne nie grają. Tak naprawdę w tej walce, to, to, za co, to za co ja tę walkę tak propsuję, to jest to, że ona jest mega nieprzewidywalna. Bo na papierze myślisz sobie tak, wojownik uliczny Alberto kontra Marcin Dubiel, youtuber, i to się wydaje, że to jest walka, która potrwa dziesięć sekund, ale później zaczynasz sobie rozkminiać, no może nie do końca, bo jeden już...
Nie przesadzajmy, mordo, dziesięć sekund to wiesz, to, to będzie k***a, wiesz, wyczucie się i tak dalej.
E,
No,
No, nie dasz rady w
Dużo widzów,
dziesięć sekund.
dzie-, nie dasz Rady w dziesięć sekund?
wielu
Ja mimo wszystko uważam też, że...
Nie dam rady ci w dziesięć sekund, obiecuję ci to, ale w
Ja,
E, Marcin, która...
pierwszej rundzie...
za, ja, zawsze, ko- ja zawsze kończę w dziesięć sekund, więc...
Obiecuję, dziesięć sekund. O!
Dobra, to ja się szykuję.
Marcin, e, która to jest twoja walka teraz?
E, czy jeżeli wygrasz tę walkę, to chciałbyś pójść po e, głowę Jarka Paszy i pomścić owce? Oczywiście mówimy o M M A.
Ależ oczywiście planuję dobrze się zaprezentować właśnie na tej walce i później wyzwać Paszę na walkę i zrobić tutaj tak jakby rewanż za walkę owcy.
No to nie możemy się doczekać, ale zanim to nastąpi, panowie, zapraszam obie pary do face to face'a. Najpierw Robert i Robert. Możecie coś powiedzieć, parę słów?
Albo mój. Albo mój.
To co?
To teraz ty mnie pchnij, ja ci oddam jakiś blaskacz, coś.
Tak. No nic nie będziemy, będziemy się pchać w klatce, już zostawiamy to.
To zabrzmiało bardzo źle.
<laughs> Bardzo źle?
Jeżeli macie coś do powiedzenia, to jest ten czas.
No, życzę ci wygranej. <laughs>
Ja tobie nie, <laughs> ale...
No i właśnie dlatego przegrasz. <laughs> Nie no, świry wariacie, będzie dobrze. <laughs>